Chodź, pokażę Ci, jak obsłużyć funkcję w Twoim Jalteście. Zdarza Ci się czasami, że nie masz auta u siebie na warsztacie, a gdzieś w terenie, na drodze, w trasie kierowca Ci sygnalizuje problem. Twój Jaltest może Ci w takiej sytuacji pomóc. Wyobraź sobie, że kierowca jedzie na przykład Manem T G A. Wybieramy zatem Mana T G A. Twój Jaltest Ci pomoże w tym momencie dzięki diagnostyce manualnej. Na desce rozdzielczej palą się kierowcy kody błędów, które może Ci przez telefon podać, a Ty w momencie, kiedy wiesz, że błąd na przykład E D C trzy siedem siedem osiem zapala mu się na desce rozdzielczej, wybierasz sterownik E D C, klikasz Zobacz info, zapoznajesz się z instrukcją, jak odczytać błędy na desce oraz wywołać je, jak je wpisać do Jaltesta i na swoim warsztacie, wpisując w formacie, który urządzenie Ci podpawia, podpowiada kod usterki, klikasz lupkę, masz całą podpowiedź dokładnie tak, jakby auto stało u Ciebie na warsztacie. Łącznie z możliwością podejrzenia, który komponent za daną usterkę odpowiada, gdzie się znajduje, czy schematem elektrycznym, dzięki czemu często możesz pomóc swojemu kierowcy, mechanikowi w trasie. Tak jak to tutaj widzisz. Jeżeli chcesz poznać swojego Jaltesta lepiej, zaobserwuj.